Jeśli jesteście użytkownikami Apple albo planujecie w najbliższym czasie wymienić właśnie swój sprzęt na jakieś nowe urządzenie, to mam dla Was dobrą wiadomość, bo w nadchodzących tygodniach, czy nawet powiedzmy dwóch, trzech miesiącach Apple szykuje dla nas naprawdę wiele premier. Od czasu, kiedy nagrywałem film, w którym mówiłem Wam o całych planach Apple na 2026 rok, doszło nam kilka update'ów, więc będę mógł się z Wami podzielić, czym tak naprawdę powinniśmy być zaskoczeni w najbliższych dniach, tygodniu, dwóch i właśnie następnych tygodniach, aż do w zasadzie WWDC 2026. Także jeśli na przykład przymierzacie się do zakupu jakiegoś nowego urządzenia albo po prostu macie obecnego iPhone'a i na przykład zastanawiacie się, kiedy będzie ten upragniony iOS 26.4, no to oglądajcie to wideo, bo to wszystko właśnie będzie w tym filmie. No i też subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. A słowem wstępu, gdybyście się przymierzali do zakupu na przykład któregoś z nowych sprzętów, to pamiętajcie, że w tych większych elektromarketach, do których linkuję w opisie tego filmu, pojawiają się teraz naprawdę bardzo fajne obniżki, czy to na iPady, czy na przykład zwłaszcza iPhony ostatnio, więc polecam Wam tam sprawdzać, bo można oszczędzić nawet więcej aniżeli kilkaset złotych w stosunku do tego, co trzeba zapłacić chociażby w Apple Online Store, także naprawdę warto, linki macie na dole. Przede wszystkim zgodnie z tym, co Wam mówiłem na początku tego roku, ostatnio otrzymaliśmy premierę AirTaga drugiej generacji, natomiast teraz na horyzoncie w najbliższych dniach zobaczymy iOS 26.3, więc jeśli macie iPhony i zwłaszcza jeśli macie iPhony i inne urządzenia od innych firm pod tytułem słuchawki czy smartwatch, który nie jest właśnie od Apple, to powinniście się ucieszyć, bo ta aktualizacja będzie przynosiła w Unii Europejskiej funkcję pozwalającą na łatwiejsze parowanie słuchawek właśnie z iPhone'em bez wchodzenia tak naprawdę do zakładki Bluetooth, a z drugiej strony na przekazywanie powiadomień chociażby do właśnie smartwatchy, które nie są od Apple. W związku z tym będzie łatwiej można sobie zintegrować jedną czy kilka aplikacji właśnie z waszego iPhone'a, aby powiadomienia z tych aktualizacji przychodziły chociażby właśnie na jakiś wasz smartwatch. Natomiast temat iOS-a się nie kończy, bo w następnych w zasadzie kilku, kilkunastu dniach powinniśmy otrzymać pierwszą betę iOS 26.4, która według zapowiedzi samego Apple ma po prostu zadebiutować na wiosnę z nowymi funkcjami, a raczej w zasadzie przemodelowaną Siri. Wiadomo, że w ostatnich w zasadzie tygodniach, miesiącach ten temat był mocno grzany, bo Apple, łagodnie mówiąc, nie poradziło sobie z tym, żeby ta asystentka dobrze działała. Wiadomo, że było opóźnienie już w zasadzie od czasów iOS 18 właśnie z sztuczną inteligencją na iPhone'ie i sama Siri po prostu dosyć mocno została w tyle. No i Apple w zasadzie cały zeszły rok pracowało nad tym, aby móc wypuścić taką odmienioną asystentkę. Teraz wiadomo, że Apple podpisało umowę z Google i tutaj Google Gemini ma zasilać w zasadzie Siri prawdopodobnie w iOS 27, chociaż już pierwsze ślady mogą być właśnie w iOS 26.4. Jak będziecie ciekawi, to możecie właśnie sobie przeczytać, jak dokładnie to wszystko ma działać. Co ciekawe, tutaj mówiąc w skrócie, Siri w iOS 26.4 nie stanie się takim czatem, jakim jest Google Gemini czy chociażby Claude, ze względu na to, że nie będziemy mieć tutaj dostępu chociażby do jakiejś historii rozmów, natomiast przede wszystkim ma ona lepiej rozumieć, co się dzieje na ekranie, jaki jest kontekst sytuacji, o którą pytamy i ewentualnie bazować na większej ilości rzeczy związanych z naszymi konwersacjami, czy to wiadomościami, czy mailami, tak aby móc łatwiej wykonywać zadania, które wy jej dacie, aby na przykład znalazła jakiegoś maila z zaproszeniem na jakiś event, czy umówieniem się na daną wizytę, o której wspominał ktoś właśnie w jakiejś wiadomości. Nie mówiąc o tym, że teraz ma też lepiej działać zarządzanie aplikacjami firm trzecich, no i z drugiej strony wykonywanie kilku czynności tak naprawdę naraz, bo chociażby w Apple HomeKit możecie tylko powiedzieć, aby wykonała ona jedną czynność. Nie jest w stanie Siri obecnie ogarnąć tego, że jej powiecie wyłączcie światło, zróbcie coś tam, zróbcie coś tam, bo ona się po prostu wywali na tym. W związku z tym reasumując, wiele osób może czekać na update'y czy aktualizacje poszczególnych urządzeń, ale ja uważam, że użytkownicy iPhone'a powinni najbardziej czekać właśnie na wiosnę, powiedzmy przełom marca, kwietnia tego roku, bo jak widzicie, może nastąpić naprawdę bardzo duży update. Siri po polsku raczej się nie pojawi w tym update'cie. Liczyłbym na to, że integracja z Google Gemini przyniesie nam, jeśli nie w pierwszej fazie, to późniejszej, również taki dostęp do naszego języka właśnie w tej asystentce dzięki tamtej technologii w iOS 27, ale myślę, że tutaj właśnie ten iOS 26.4 będzie już naprawdę bardzo dużym krokiem naprzód. Ale zanim do tego przejdziemy i zanim pojawi się wiosna i pierwsze przebiśniegi, no to Apple powinno zaprezentować jedno, dwa, a może już nawet kilka urządzeń, ze względu na to, że jeszcze w lutym, tutaj mówi się o 19 lutym, ma pojawić się iPhone 17e. Oprócz tego, że będzie właśnie też nowy procesor znany z iPhone'ów 17, czyli Apple A19, ma pojawić się wsparcie dla modułu sieciowego C1X i N1. Ma być też wreszcie wsparcie dla Apple MagSafe, czyli technologii, która nie wiem jakim cudem nie znalazła się w tej pierwszej wersji, to była dosyć duża wada tego urządzenia. Pytanie jest jedynie o czwartą rzecz związaną z samym ekranem. To, że on będzie miał 60 Hz, to jest jasne, ale jest pytanie, czy Apple zostawi notcha i iPhone 17e będzie miał ekran z iPhone'a 14, czy przejdą już oni na ten nowy wygląd i zaimplementują tutaj wyświetlacz z iPhone'a 15, czyli z tą dynamiczną wyspą. Natomiast ogólnie, jak widzicie, i tak ten telefon zapowiada się dużo ciekawiej aniżeli właśnie iPhone 16e, tylko jest pytanie, jak będzie wyglądała relacja ceny do tego, co faktycznie zobaczymy, no bo tutaj oczywiście jego dużym konkurentem będzie iPhone 16 i może się tak zdarzyć, że przy korzystnych promocjach dalej będzie opłacać się kupić iPhone'a 16 zamiast nowego 17e, ale na taki finalny werdykt czy na same porównanie musimy poczekać, bo musimy po prostu zobaczyć, ile finalnie Apple, zwłaszcza w Polsce, po prostu za niego zawoła i co faktycznie on realnie już będzie oferował. W bliższych tygodniach, tutaj mówi się o przełomie w zasadzie lutego, marca, ma pojawić się też nowy budżetowy iPad 13 generacji, czyli ten podstawowy tablet dla tych najmniej wymagających. Ma on mieć procesor Apple A18 i 8 GB RAMu, dzięki czemu zyska wsparcie dla Apple Intelligence, ale z nowości raczej to by było na tyle. Żadne inne podzespoły mają się nie zmienić, nie mówiąc o wyświetlaczu, że Apple coś tutaj namiesza. Tak samo iPad Air ma przejść odmianę, po prostu lekkie odświeżenie, bo ma on mieć teraz procesor M4 i dalej mają być tutaj do wyboru dwa wyświetlacze. Nie będzie tutaj dodanego żadnego Face ID ani technologii ProMotion, także to będzie naprawdę leciutkie, leciutkie odświeżenie. Natomiast najpóźniej w marcu mają pojawić się nowe komputery i wcześniej jeszcze bym powiedział, że będą to po prostu tylko i wyłącznie nowe MacBooki Pro z procesorami M5 Pro, M5 Max, ale ostatnio w kodzie iOS 26.3 pojawiły się informacje o możliwej premierze procesora Ultra, co oznaczałoby, że raczej nie będzie to MacBook Pro, a może być to Mac Studio, no i wtedy oznaczałoby to dużą premierę, bo pojawiłby się prawdopodobnie Mac Mini z procesorem M5, M5 Pro, MacBooki Pro 14-16 calowe z M5 Pro, M5 Max, no i finalnie też ten bardzo dobry komputer, bardzo mocny Mac Studio z procesorami M5 Max, M5 Ultra. Raczej większych zmian, aniżeli odświeżenie samych procesorów tutaj się nie przewiduje, natomiast to i tak zapowiada się, że w najbliższych tygodniach będzie dosyć duża premiera, jeśli chodzi o całą linię po prostu tych wszystkich komputerów, nie mówiąc o tym, że mamy przecież zobaczyć też nowego budżetowego, bazowego MacBooka 12-calowego, który będzie dla tych najmniej wymagających osób i ma on właśnie też posiadać procesor z linii iPhone'a. No a nade wszystko jeszcze można by tutaj przecież powiedzieć, że ciągle brakuje w ofercie MacBooka Air z procesorem M5, więc jak widzicie, tutaj wydaje się, że w najbliższych tygodniach otrzymamy naprawdę zastrzyk bardzo dużej ilości komputerów. No a nade wszystko, co dodaje fajnego smaczku całej tej sytuacji, być może się okaże, że w samym 2026 roku premiera MacBooków Pro z procesorami M5 nie jest jedyną premierą, jaką Apple planuje, jeśli chodzi o swoje najmocniejsze laptopy, no bo mówi się o tym, że na horyzoncie właśnie w kontekście końca 2026 lub początku 2027 roku jest premiera MacBooków Pro z ekranami OLED. Tutaj te informacje, jak to finalnie będzie wyglądać, nie są potwierdzone. Na początku mówiło się, że to po prostu będzie tylko ekran OLED, ale teraz pojawiają się informacje, że rzekomo mogłaby być tutaj obsługa właśnie też dotykowa, co jest bardzo ciekawe. Powiem Wam szczerze, że jak już tutaj by było w ogóle samo Face ID i na przykład właśnie ekran OLED, to ta metamorfoza byłaby naprawdę fajna, a całość mogła być dopełniona tym, że mielibyśmy tutaj jeszcze moduł łączności komórkowej w postaci właśnie technologii eSIM, dzięki czemu można by sobie wgrać właśnie taką kartę eSIM do swojego laptopa i już nie robić na mieście na przykład hotspota, co byłoby też dużym ułatwieniem i Apple ma na to też patenty od dobrych kilku lat. Pytanie jest, jak Apple sobie poradzi z niedoborami pamięci na przykład na rynku i czy nie przesunie finalnie tej premiery na przykład na 2027 rok, no bo tutaj jeszcze w planach w nadchodzących miesiącach ma się przecież pojawić Apple Studio Display, czyli nowy ekran, który nie ma mieć 120, ale 90 Hz, jeśli chodzi o odświeżanie, co jest długo już wyczekiwaną aktualizacją tego monitora, który jest na rynku już z nami 4 czy nawet już 5 lat. Także te nadchodzące tygodnie zapowiadają się naprawdę ciekawie, a WWDC dopiero jest przed nami, a na nim się dopiero będzie działo, no bo zobaczymy cały nowy iOS 27. Chociaż nie ukrywajmy, ten rok raczej będzie rokiem hardware'owym, nie dość, że dużo sprzętów, jak widzicie, w najbliższym czasie ma się pojawić, no to oczywiście cały rok zostanie zdominowany najprawdopodobniej przez premierę nowego iPhone'a, ale nie iPhone'a 18, który w ogóle się nie pojawi, ani iPhone'a 18 Pro, Pro Max, który po prostu będzie dobrym następcą 17 Pro, a przynajmniej na to wskazują plotki, ale ma być zdominowany przez pierwszego składanego smartfona od Apple, czyli iPhone'a Fold, chociaż tak na pewno nie będzie się nazywał. Tutaj bardziej można być przekonanym co do samej ceny tego urządzenia na poziomie 2200-2500 dolarów, aniżeli właśnie jego nazewnictwa, ale o tym będę mówił w osobnym materiale, także możecie subskrybować, aby tego filmu nie przegapić. No i też będziecie wtedy na bieżąco ze filmami dotyczącymi tych wszystkich nowości, które na moim kanale na pewno się pojawią, także subskrybujcie, a jeśli byście planowali zakup jakiegoś nowego urządzenia od Apple, które jest już trochę na rynku, ale jest w fajnej cenie, to możecie zajrzeć do tych sklepów, do których linkuję w opisie tego filmu, bo tam po prostu takie promocje pojawiają się najczęściej. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!